Witajcie! W tym odcinku przedstawimy ciekawostki o krowach. Zaczynamy! Różnorodność ras. Istnieje wiele różnych ras krów, a każda z nich ma swoje unikalne cechy. Rasy te różnią się rozmiarem, umaszczeniem, a nawet przeznaczeniem, takim jak produkcja mleka, mięsa lub pracy. Indywidualność. Rogi krów przyjmują różne kształty i wielkości, co może być cechą charakterystyczną danej rasy. Niektóre krowy mają rogi długie i zakrzywione, podczas gdy inne mogą mieć krótkie i prostsze. Wyjątkowy układ trawienny. Krowy posiadają układ trawienny złożony z 4 komór żołądka, co umożliwia im efektywne trawienie roślin włóknistych. Proces ten zaczyna się od żucia przeżuwaczowego, a następnie pokarm przechodzi przez różne komory żołądka. Komunikacja dźwiękowa. Krowy komunikują się za pomocą różnych dźwięków. Byki zazwyczaj są bardziej ciche, podczas gdy krowy potrafią wydawać różnorodne dźwięki, takie jak beczenie, burczenie czy dźwięki związane z opieką nad cielętami. Wpływ na gospodarkę. Krówki są kluczowe dla gospodarki mlecznej, dostarczając mleka i jego pochodnych produktów, takich jak ser czy masło. Ponadto mięso z krowy jest ważnym źródłem białka dla wielu społeczeństw na całym świecie.